Zanim zagłębimy się w to specjalne przesłanie, które może odmienić Twój dzień, kliknij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwonek powiadomień. To, co zaraz usłyszysz, to nie jest kolejny film motywacyjny. To spotkanie, które zostało przygotowane specjalnie dla Ciebie, w tym dokładnym momencie Twojego życia. Zostań do końca, aby otrzymać objawienie, które może całkowicie zmienić Twoją perspektywę na wyzwania, z którymi mierzysz się teraz. Drogie dziecko, wyobraź sobie, że w tej właśnie chwili ktoś, kto zna Cię dogłębnie, pragnie z Tobą porozmawiać. Nie przypadkiem znalazłeś ten film dzisiaj. Spośród tysięcy możliwości zostałeś poprowadzony właśnie tutaj, ponieważ czeka na Ciebie specjalne przesłanie dla Twojego serca. W następnych słowach znajdziesz ulgę, której szukałeś, i odpowiedzi, za którymi tęskni Twój duch. To spotkanie zostało starannie przygotowane w idealnym czasie, właśnie wtedy, gdy najbardziej potrzebujesz usłyszeć te prawdy. Zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki oddech i pozwól sobie być obecnym w tej chwili. Codzienny pośpiech próbuje przekonać cię, że nie ma czasu na przerwy, ale to właśnie w tych przerwach następują największe objawienia. Niesiesz tak wiele odpowiedzialności na swoich barkach. Obawy o dwudziesty siódmy zobowiązań w tygodniu, niepokój o decyzje, które musisz podjąć, niepokoje o sytuacje, które wydają się nie mieć rozwiązania. Twoje serce jest przeciążone, nawet jeśli próbujesz to ukryć uśmiechami. Nawet gdy nikogo nie ma w pobliżu, by być świadkiem twoich cichych wątpliwości, jest ktoś, kto zna każdą myśl, każde westchnienie, każdą powstrzymaną łzę, której nie pozwoliłeś nikomu zobaczyć. Ta obecność zna cię głębiej niż ktokolwiek kiedykolwiek pozna. Wyzwania, którym stawiasz czoła, nie są nieistotne. Ta sytuacja finansowa, która wydaje się nie mieć rozwiązania, ten zniszczony związek, niepewność co do tego, którą drogą podążać, nic z tego nie pozostaje niezauważone. Ale jest dziś dla ciebie zaproszenie. Pozwól sobie być w pełni poznanym, ze wszystkimi swoimi słabościami, wszystkimi wątpliwościami, wszystkimi niedoskonałościami. Nie musisz sam dźwigać ciężaru świata. Kiedy rezygnujesz z kontroli, którą próbujesz utrzymać nad wszystkim, dzieje się coś niezwykłego. Ta sama moc, która umieszcza gwiazdy na swoich miejscach, która sprawia, że oceany poruszają się w doskonałej harmonii, która podtrzymuje każde uderzenie twojego serca. Ta sama moc jest dostępna, aby prowadzić twoje życie, rozwiązywać to, co wydaje się niemożliwe, przynosić pokój tam, gdzie jest chaos. Rozwiązania, których tak bardzo szukasz, nie przyjdą tylko z twojego ludzkiego wysiłku lub twojej ograniczonej zdolności do rozwiązywania problemów. Przyjdą, gdy uznasz, że istnieje większa mądrość, głębsza miłość, potężniejsza siła niż jakakolwiek przeszkoda, której stawiasz czoła. Często czujesz się zagubiony pośród sto czterdziestu dwóch myśli, które konkurują o twoją uwagę. Hałas świata jest ogłuszający, opinie są sprzeczne, wymagania są nieustanne.
I w tym zamieszaniu łatwo jest zagłuszyć delikatny głos, który przynosi kierunek, ale on nie przestaje do ciebie mówić. Nadal wzywa, czekając na moment, w którym w końcu zdecydujesz się słuchać. Ten głos nie przemawia poprzez wielkie, dramatyczne manifestacje. Szepcze przez nieoczekiwaną radę przyjaciela, przez fragment książki, który rzuca się w oczy, przez to niewytłumaczalne uczucie, że powinieneś obrać inną drogę niż zaplanowana. To subtelne znaki, ale głęboko znaczące, gdy nauczysz się je rozpoznawać. Miłość, jaką ta obecność ma do ciebie, nie opiera się na twoich sukcesach czy osiągnięciach. Nie jest to miłość warunkowa, która zależy od twojej wydajności czy doskonałości. To miłość, która zna każdą część ciebie, nawet te, które ukrywasz przed innymi, a mimo to wybiera kochać cię bezwarunkowo. Kiedy pozwalasz, by ta miłość cię prowadziła, elementy życia zaczynają układać się w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie jako możliwy. Sytuacje, które wydawały się nieodwracalne, znajdują rozwiązanie. Drzwi, które wydawały się zamknięte, otwierają się, a uczucie pokoju, które przekracza wszelkie zrozumienie, zaczyna przenikać twoją istotę. Doświadczyłeś już takich chwil, prawda? Te rzadkie momenty, kiedy wszystko wydawało się mieć sens, kiedy czułeś się doskonale dostosowany do swojego celu, kiedy pokój był tak namacalny, że prawie mogłeś go dotknąć. To nie były zbiegi okoliczności czy przypadki. To były przebłyski tego, jakie może być twoje życie, gdy pozwolisz, by prowadziła cię ta kochająca obecność, która nigdy cię nie opuszcza. Przypomnij sobie wszystkie te razy, gdy czułeś niewytłumaczalną ochronę, gdy otrzymałeś dokładnie to, czego potrzebowałeś we właściwym momencie, gdy znalazłeś siły, kiedy myślałeś, że już ich nie masz. Te chwile są cichymi świadectwami tego, że nigdy nie byłeś naprawdę sam w swojej podróży. Istnieje obietnica, która przekracza czas i przestrzeń. Jesteś głęboko kochany, bezwarunkowo akceptowany i wiecznie ceniony. Ta prawda nie zmienia się wraz z okolicznościami twojego życia. Nie zmniejsza się, gdy upadasz, nie znika, gdy wątpisz. Jest to stała prawda, która podtrzymuje twoje istnienie, nawet gdy nie możesz jej całkowicie poczuć lub zrozumieć. Zaproszenie, które otrzymujesz dzisiaj, to otwarcie serca na tę rzeczywistość. Aby pozwolić tej miłości uzdrowić rany, które nosisz, aby pozwolić tej mądrości kierować twoimi decyzjami, aby zaakceptować, że ta siła podtrzymuje cię w chwilach słabości. Nie jest to zaproszenie do życia bez wyzwań czy trudności, ale do życia, w którym będziesz stawiać czoła każdej sytuacji, z pewnością, że nie jesteś sam, że istnieje większy cel, że jest dostępny pokój, który przewyższa każdą burzę. Wielu próbuje znaleźć odpowiedzi w miejscach, które oferują tylko tymczasowe rozwiązania.
Szukają spełnienia w pięćdziesięciu ośmiu różnych kierunkach, w zawodowym uznaniu, w przelotnych związkach, w chwilowych przyjemnościach, w materialnych zdobyczach, które szybko tracą swój blask. I mimo że gromadzą doświadczenia i posiadłości, ta uporczywa pustka w centrum istnienia nadal domaga się czegoś bardziej znaczącego, trwalszego, bardziej transcendentnego. Ta przestrzeń w tobie nie została zaprojektowana do wypełnienia powierzchownymi rzeczami. Została stworzona do pomieszczenia określonego rodzaju obecności, szczególnego połączenia, które rezonuje z najgłębszą istotą tego, kim naprawdę jesteś. Kiedy ta obecność znajduje dom w tobie, dzieje się coś niezwykłego. To tak, jakby każda komórka twojego ciała w końcu rozpoznała swój cel. To tak, jakby twoja dusza wydała westchnienie ulgi, mówiąc: w końcu znalazłam mój prawdziwy dom. Zastanów się nad wzorcami w swoim życiu. Ile razy próbowałeś rozwiązać wszystko sam, polegając tylko na własnych siłach, na swojej ograniczonej perspektywie? I ile razy czułeś się wyczerpany, sfrustrowany, zdając sobie sprawę, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, niektóre sytuacje wydają się być poza twoją kontrolą? To nie jest krytyka twojego wysiłku ani twoich umiejętności. To zaproszenie do uznania, że zostałeś stworzony do życia w partnerstwie z wyższą mądrością, z obecnością, która widzi to, czego ty nie możesz zobaczyć, która rozumie to, co dla ciebie jest jeszcze tajemnicą. Kiedy decydujesz się zrezygnować z absolutnej kontroli i pozwolić, aby ta kochająca obecność kierowała twoimi krokami, nie wykazujesz słabości. Wręcz przeciwnie, uzyskujesz dostęp do największego źródła siły dostępnego we wszechświecie. Uznasz, że prawdziwa siła nie pochodzi z upartej niezależności, ale ze świadomej współzależności z boskością. Twoje lęki chcą cię przekonać, że jesteś sam, że musisz dźwigać wszystkie ciężary bez pomocy, że wszystko zależy wyłącznie od twoich decyzji i działań. Ale prawda, którą chcę dziś głęboko zaszczepić w twoim sercu, jest taka, że nigdy nie byłeś sam, ani przez sekundę. Nawet w chwilach, gdy czułeś się porzucony, niezrozumiany, niewidoczny, kochająca obecność, która zna każdy szczegół twojej historii, była przy tobie, podtrzymując cię, nawet jeśli nie mogłeś tego poczuć. Ta obecność zna twoich sto dziewięćdziesiąt sześć najbardziej intymnych myśli, tych, którymi nigdy z nikim się nie podzieliłeś. Zna obawy, które nie dają ci spać w nocy, marzenia, w które prawie nie pozwalasz sobie wierzyć, stare rany, które wciąż bolą, gdy się ich dotyka. I z tą pełną i doskonałą wiedzą o tym, kim jesteś, ta obecność wybiera kochać cię bezwarunkowo, bez zastrzeżeń, bez wymagań doskonałości. Nie musisz udawać, że jesteś silny, gdy czujesz się kruchy.
Nie musisz ukrywać swoich wątpliwości, zamieszania, momentów zniechęcenia. Możesz pojawić się dokładnie takim, jakim jesteś, ze wszystkimi swoimi złożonościami i sprzecznościami. Ta obecność nie jest przerażona Twoimi słabościami, nie jest rozczarowana Twoimi porażkami, nie odchodzi, gdy się potykasz. Przeciwnie, to właśnie w Twoich chwilach największej bezbronności możesz najgłębiej doświadczyć uścisku tej miłości, która nigdy nie zawodzi. Przypomnij sobie sytuacje, w których czułeś niewytłumaczalny spokój pośród chaosu, zaskakującą jasność pośród zamieszania, odnowioną siłę, gdy myślałeś, że nie dasz rady dalej iść. To nie były tylko losowe stany emocjonalne. Były to namacalne przejawy tej obecności, która nieustannie działa na Twoją korzyść, nawet gdy tego nie zauważasz. Świat próbuje Cię przekonać, że aby być kochanym, musisz osiągnąć pewne standardy, spełnić określone oczekiwania, pasować do konkretnych form. Ale miłość, której chcę, abyś dziś doświadczył, całkowicie przekracza tę logikę. Nie jest to miłość, którą trzeba zdobyć lub zasłużyć. To miłość, która już jest Twoja z urodzenia, przez prosty fakt Twojego istnienia. Miłość, która widzi poza Twoimi działaniami, która dostrzega piękno Twojej istoty, która rozpoznaje Twoją wewnętrzną wartość niezależnie od Twoich osiągnięć czy porażek. Gdy naprawdę zrozumiesz tę prawdę, zaczyna się głęboka transformacja. Strach przed tym, że nie jesteś wystarczający, zaczyna się rozpraszać. Potrzeba udowadniania swojej wartości maleje. Rozpaczliwe poszukiwanie aprobaty traci swoją moc. A w miejsce tych ciężkich łańcuchów pojawia się nieporównywalna wolność. Wolność bycia po prostu tym, kim zostałeś stworzony, bez masek, bez przedstawień, bez potrzeby uzasadniania swojego istnienia. Zanim wspólnie będziemy kontynuować tę drogę transformacji, chcę wystosować specjalne zaproszenie do Ciebie, który poświęcasz swój cenny czas na te słowa. Ten kanał istnieje, aby być bezpieczną przystanią w chwilach burzy, źródłem otuchy, gdy wszystko wydaje się ciemne, społecznością, która wierzy w Twój potencjał, nawet gdy Ty wątpisz. Jeśli te wiadomości rezonują z Twoim sercem, jeśli czujesz, że znalazłeś tu przestrzeń, gdzie Twoja dusza może oddychać, proszę, zapisz się na kanał. Twoja subskrypcja to nie tylko kliknięcie, to zobowiązanie do własnego duchowego rozwoju, to deklaracja, że cenisz chwilę głębokiej refleksji pośród pośpiechu życia. A co więcej, weź udział w tej społeczności w wyjątkowy sposób. Podziel się w komentarzach konkretnym momentem z Twojego życia, w którym poczułeś niewytłumaczalną obecność prowadzącą Twoje kroki lub przynoszącą pokój pośród chaosu.
Dzieląc się swoim doświadczeniem, nie tylko wzmacniasz własną podróż, ale także oświetlasz drogę komuś, kto może potrzebować dokładnie tego świadectwa, które masz do zaoferowania. Twoja historia ma znaczenie, Twój głos robi różnicę i razem tworzymy przestrzeń, w której kwitnie nadzieja i zachodzi transformacja. Wyobraź sobie przez chwilę, że stoisz przed specjalnym lustrem innym niż jakiekolwiek, które kiedykolwiek widziałeś. To lustro nie odbija tylko Twojego zewnętrznego wyglądu. Ujawnia prawdziwą istotę Twojego bytu, niezrównane piękno Twojej duszy, niezwykły potencjał, który istnieje w Tobie. Co byś zobaczył w tym lustrze? Prawdopodobnie coś bardzo innego od obrazu, który zwykle widzisz, gdy myślisz o sobie. Zobaczyłbyś kogoś nieskończenie wartościowego, niesamowicie kochanego, niezwykle obdarzonego celem. To jest zaproszenie, które kieruję do Ciebie dzisiaj. Zacznij widzieć siebie przez to lustro prawdy, nie przez zniekształcone soczewki strachu, niepewności czy nierealistycznych oczekiwań, które ty lub inni nałożyłeś na swoje barki. Kiedy zaczynasz rozpoznawać siebie takim, jakim naprawdę jesteś, unikalnym arcydziełem z osiemdziesięcioma trzema talentami i darami, których nikt inny we wszechświecie nie posiada w ten sam sposób, w twoim życiu dzieje się coś rewolucyjnego. Decyzje, które wcześniej wydawały się niemożliwe, stają się jasne. Relacje zaczynają odzwierciedlać to nowe zrozumienie twojej wartości. A ten głęboki spokój, którego tak bardzo szukasz, zaczyna się manifestować nawet w trudnych okolicznościach. Istnieje rytm w życiu, który wykracza poza gorączkowy pośpiech, który społeczeństwo próbuje narzucić. Rytm wyznaczony nie przez ilość zadań, które potrafisz wykonać, ani przez oczekiwania, które potrafisz spełnić, ale przez jakość twojego połączenia z tym, co naprawdę ważne. Kiedy dostrajasz się do tego rytmu, odkrywasz, że możliwe jest być w pełni obecnym w każdej chwili, doceniać drobne radości, które zwykle przechodzą niezauważone i znajdować znaczenie nawet w najprostszych doświadczeniach. Ta obecność, która nigdy cię nie opuszcza, zaprasza cię do tego nowego rytmu życia. Rytmu, który szanuje twoje granice, respektuje twoje potrzeby odpoczynku, docenia chwile ciszy i kontemplacji tak samo jak okresy aktywności i produktywności. Życie w tym rytmie nie oznacza ucieczki od odpowiedzialności lub ignorowania realnych wyzwań, którym stawiasz czoła. Oznacza stawienie im czoła z miejsca wewnętrznego dopasowania, autentycznej siły, mądrości, która pochodzi nie tylko z twojego umysłu, ale z twojego ducha połączonego ze źródłem wszelkiej mądrości. Kamienie na twojej drodze, te przeszkody, które wydają się istnieć tylko po to, by utrudniać twój postęp, nie są nieszczęśliwymi wypadkami ani okrutnymi karami.
Są zakamuflowanymi możliwościami rozwoju cech, o których nawet nie wiedziałeś, że musisz je kultywować. Cierpliwość, która rośnie, gdy czekasz na rozwiązanie złożonych sytuacji. Wytrwałość, która wzmacnia się, gdy wybierasz kontynuację, nawet gdy wszystko w tobie chce się poddać. Współczucie, które kwitnie, gdy twoje własne trudności czynią cię bardziej wrażliwym na cierpienie innych. Wiara, która pogłębia się, gdy uczysz się ufać, nawet nie widząc całej drogi przed sobą. Każde wyzwanie podjęte z tej perspektywy przekształca się nie tylko w cenną lekcję, ale także w stopień, który podnosi cię na nowy poziom świadomości i duchowej dojrzałości. Nie jesteś poddawany próbie, żeby zawieść. Jesteś przygotowywany do wzrostu, do rozszerzenia swojej zdolności do kochania, do pełniejszego wyrażania tego, kim zostałeś stworzony. Są chwile, gdy cisza wydaje się być jedyną odpowiedzią na twoje najgorętsze modlitwy. Chwile, w których wołasz o kierunek, a wszystko, co znajdujesz, to to, co wydaje się być ogłuszającą pustką. W tych godzinach pamiętaj, pozorna cisza nie jest brakiem odpowiedzi. Jest zaproszeniem do głębszego słuchania, do czystszego zaufania, do relacji, która wykracza poza słowa i zewnętrzne znaki. To w tych okresach pozornej ciszy często zachodzą najważniejsze przemiany w twoim wnętrzu, jak nasiono, które zakopane w ciemności gleby, bez widocznego znaku postępu, w rzeczywistości przechodzi przez niezbędne procesy, które umożliwią jego ostateczne rozkwitnięcie. To, co wydaje się nieaktywnością, często jest najintensywniejszą pracą zachodzącą na poziomach, których twoje oczy jeszcze nie mogą dostrzec. Zaufaj temu procesowi, szanuj te czasy pozornego oczekiwania. Są one tak samo święte i konieczne, jak chwile jasności i widocznego postępu. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zaobserwować, jak natura działa w doskonałych cyklach aktywności i odpoczynku? Jak pory roku następują po sobie z nieomylną precyzją, każda wypełniając swój konkretny cel w wielkim obrazie życia? Twoja własna istota podąża za podobnymi rytmami. Są czasy, aby iść naprzód z determinacją, budować, zdobywać nowe terytoria. I są równie ważne czasy, aby odpocząć, zastanowić się, zintegrować doświadczenia i pozwolić, aby odnowa nastąpiła w najgłębszych warstwach Twojego jestestwa. Respektowanie tych cykli nie jest pobłażaniem sobie ani słabością. To głęboka mądrość, to dostosowanie się do fundamentalnych praw, które rządzą całym stworzeniem. Kiedy walczysz z tymi naturalnymi rytmami, zmuszając się nieustannie do działania, nawet gdy twoja istota woła o odpoczynek lub paraliżując się w strachu, nawet gdy jesteś wzywany do pójścia naprzód, tworzysz dysonans i niepotrzebne cierpienie. Ale kiedy uczysz się rozpoznawać i szanować właściwy czas na każdy ruch w swoim życiu, odkrywasz harmonię, która przynosi nie tylko dobre samopoczucie, ale także skuteczność i pełnię.
Wdzięczność jest jedną z najbardziej transformujących praktyk, które możesz kultywować. Nie powierzchowna czy mechaniczna wdzięczność, ale głębokie i autentyczne uznanie niezliczonych błogosławieństw obecnych w Twoim życiu, nawet pośród trudności. Kiedy trenujesz swoje oczy, aby dostrzegać dwieście siedemdziesiąt cztery prezenty, które otrzymujesz codziennie, od cudu Twojego oddechu po nieoczekiwany uśmiech nieznajomego, od jedzenia na Twoim stole po możliwość wzrostu poprzez wyzwania, dzieje się coś magicznego. Twoja perspektywa się zmienia. Twoje serce się poszerza. Twój opór wobec trudnych okoliczności maleje. A ten pokój, którego tak bardzo szukasz, zaczyna manifestować się jako stała obecność, a nie jako okazjonalne i ulotne doświadczenie. Wdzięczność jest antidotum na strach, niepokój, na poczucie niedostatku, które często nawiedza nawet najbardziej błogosławionych. Jest to pokorne i potężne uznanie, że uczestniczysz w strumieniu obfitości, który nigdy nie ustaje, nawet gdy niektóre obszary Twojego życia wydają się doświadczać tymczasowych ograniczeń. Zanim się pożegnamy, chciałbym wystosować specjalne zaproszenie do Ciebie, który dotarłeś do tego momentu w tej podróży refleksji i nadziei. Jeśli te słowa dotknęły Twojego serca, jeśli poczułeś głębokie połączenie z podzielanymi prawdami, proszę dołącz do naszej rodziny, subskrybując ten kanał. Każda nowa wiadomość jest przygotowywana z tą samą troską i miłością, zawsze z zamiarem wzmocnienia Twojego ducha i oświetlenia Twojej drogi. Twoja obecność w tej społeczności nie tylko wzbogaca Twoją własną duchową podróż, ale także wzmacnia wspólną przestrzeń, w której tak wielu innych znajduje pocieszenie, kierunek i odnowę. A co więcej niż sama subskrypcja, podziel się z nami w komentarzach, jak te słowa wpłynęły na Twoje życie dzisiaj. Jaką nową perspektywę zabierasz ze sobą? Która prawda szczególnie dotknęła Twojego serca? Twoja osobista historia, Twoje refleksje i odkrycia są cennymi skarbami, które mogą inspirować niezliczone osoby, które być może mierzą się z wyzwaniami podobnymi do Twoich. Łącząc nasze głosy i doświadczenia, tworzymy gobelin nadziei, który rozciąga się daleko poza to, co moglibyśmy osiągnąć indywidualnie. Jesteś istotną częścią tej misji szerzenia światła w świecie, który często wydaje się być zdominowany przez cienie. Dziękuję za Twoją obecność, za Twoją otwartość serca i za pozwolenie, aby te słowa znalazły dziś miejsce w Twoim duchu. Do naszego następnego spotkania zabierz ze sobą tę niezachwianą pewność. Jesteś nieskończenie kochany, głęboko wartościowy i nigdy, przenigdy nie jesteś sam w swojej podróży. To był dopiero początek naszej wspólnej podróży.
Jeśli te słowa dotknęły dziś Twojego serca, nie pozwól, aby był to tylko kolejny film, który oglądasz i zapominasz. Stań się częścią tej rodziny, która rośnie każdego dnia, klikając teraz przycisk subskrypcji, który pojawia się na Twoim ekranie. Każda nowa wiadomość jest przygotowywana z konkretnym celem przyniesienia światła w najbardziej wymagających momentach Twojej podróży. Nie przegap następnego objawienia, które może być dokładnie tym, co będziesz musiał usłyszeć w kluczowym momencie. A zanim się pożegnamy, zostaw w komentarzach słowo, które reprezentuje to, co czujesz po obejrzeniu tej wiadomości. Może to być pokój, nadzieja, odnowa, to, czego doświadcza teraz Twoje serce. Dzieląc się tym prostym słowem, nie tylko wzmacniasz swoją własną decyzję o transformacji, ale także tworzysz łańcuch zachęty dla tysięcy osób, które przeczytają Twój komentarz w chwilach wątpliwości lub zniechęcenia. Twój głos ma większe znaczenie, niż sobie wyobrażasz. Do zobaczenia w następnym filmie z nową wiadomością, która została przygotowana specjalnie dla Ciebie.